You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm. You know. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. Got me doing things I never thought I'd do.
Mamy to. M dwa. Chcieliście? To macie. Taram! Jest wypasiona. Dostaliśmy od chłopaków z wypożyczalni. Kierownicy. Kom. Najlepsze toczki w Poznaniu, żeby se wypożyczyć. Mały boczek, ale nie polecamy. Znaczy polecamy oczywiście, to jest M K, no jak nie polecamy. Ale nie z tej wypożyczalni. Kulturalnie sobie jeździmy i to. Poczekaj, poczekaj. Od razu na dzień dobry startuję z prezentami. Z prezentami startuję. Macie vouchery. Macie vouchery. Zabierajcie vouchery. Oczywiście mega zniżki na Przemoznawca, motoznawca. I tyle na początek. <laughs> M dwa. Zachwalają. No wiadomo, że zachwalają, bo to B M W. Tak mają nie zachwalać. Durnie i debile nie zachwalają. No ale powiem wam tak, taką memeczkę wziąć sobie, wypożyczyć, prezencik na weekend gdzieś do kina, gdzieś podjechać do Maka czy gdzieś. Taka sprawa. Kolor jest przepiękny. Nie wiem, co to jest kolor, to jest... To jest... To jest, to jest, no nie wiem, no... Kurwa, no nie wiem, no to jest jakiś srebrno, taki błękitnawo, jakiś taki... Taki seledynowy, nie, nie. Chyba nie, seledynowy, nie, gdzie kurwa seledynowy. Ale to, ale ładny, jest wypasiony srebrny, srebrny kolor. Czarne, ładne felgi, nie. Czarne są środki, chromowane są na zewnątrz. Piękne koła, nisko profilowane, tył napęd, wzdłuż silnik. M dwa. Już mówiłem? To powiem jeszcze raz. No oczywiście, oczywiście, jakbym nie był sobą, to powiem Państwu tak. Znowu nie powiedziałem nic za dużo o aucie, ale mówię znowu. Dziękuję wypożyczalni za udostępnienie takiego wypasa. Dzwońcie, jest rabatnik, pożyczacie i latacie. Silnik maska, nie rozłączaj się, nie rozłączaj się.
Kurwa. Dwa razy maseczka otwarta. Tak instrukcja nam mówi o tym. Otwieramy maseczkę. Empower. Za dziecioka nie myślałem, że będę takimi latał, a że testował takie, to już w ogóle. Karbonowa tutaj taka, żeby to wszystko było sztywne, ale silniczek jest czyściutki, jak to się prezentuje. Ten model, ten model, który prezentujemy w dzisiejszym odcinku, ma trzysta sześćdziesiąt koni. Horsepower. I wiecie co? Robi to cuda, tył napęd to... Chodź tu, chodź tu. Jest ładny, jest, jest przepiękny, to jest taka mała kurwa, wyścigówka. Te cztery rury, znaczek M dwa, bo to jest competition, nawet nie zdążyłem zauważyć, no to jak jest competition, nie? To na dzień dobry, nie? Ile powiedziałem, że ma koni przed chwilą? trzysta sześćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt pięć. Po zauważeniu tego znaczka. Competition, ale to tylko w tej wypożyczalni. Ta wypożyczalnia ma najlepsze otoczki. No zobaczcie tego pana, zobaczcie ten kolor. Zobaczcie to. Łapę miałem czarną, musiałem umyć. Idziemy zobaczyć środek. No tył napęd, tył napęd, tył napęd, no co, no M K! Tu Miki, stój tam, stój tam. Odpalam. No ale no na, na, na tym jest... To kółko małe, to kółko małe. Obiecaliśmy właścicielowi, że nie będziemy upalali na betonie. I to mi się podoba. I tak jak powiedzieliśmy, tak będzie. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Ona się słucha. Co chcecie, mówcie co chcecie, gadajcie co chcecie, nie? Ale powiem wam tak, jeździłem, jeżdżę, więc mogę powiedzieć, nie? Wygląd z przodu, no kozak, no jest, jest ryj, jest penerski, no. No mały rekin, Sharknado, Sharknado atakuje. Oczywiście M D W, wszystko tu terraszki, no i to mi się właśnie podoba w Bemie, że jak jedzie z daleka Bema, to wiadomo, że to jest Bema, to wiadomo, że to jest Bema. Te ringi, te ringi, ja uwielbiam te ringi, te, te LEDowe ringi, nie? No to jest, to jest marzenie, nie? To jest, to jest kozak. Ryj jest penerski. M K, ten zderzaczek, tu wszystko z czujnikami parkowania, wiadomo. No tył napęd. trzysta osiemdziesiąt pięć koni, osiemdziesiąt dwa czy osiemdziesiąt pięć z napisem Competition. Tylko od nas. Tak!
Lustereczko, lustereczko. Wszystko to, to, to są takie bajery, to są takie bajery. To są takie bajery do niczego, no ale jednak robią robotę, to się, to się prezentuje. Jadę, jadę i powiem wam tak. Dziękujemy oczywiście wypożyczalni kierownicy kropka p l za wypożyczenie takiego wypasa. W tym przypadku każdy by takiego chciał wypożyczyć, a potem docelowo mieć. Dobra. M dwa zegary ładne, kierownica zwarta i gotowa. Fajnie siedzie. No trochę twardo jest, trochę kurwa tak jakby zabrakło tych takich tych, tych detali, tych surowców lepszych, ale tak naprawdę po chuj. To jest zemka. To mo lecieć. Co mo wyglądać? Te ringi, ten tył napęd i B M W. Ło, od razu gubi trakcję, panie, od razu. I to mi się podoba. Wszyscy mówią, że tylna napędówka na deszcz, bo my mamy teraz pogodę deszczową, nie? Czy to się da jeździć? Tylko na deszcz! Tylko na deszcz! Od razu lecimy. Nie psujemy opon, nie niszczymy i to mi się podoba. Auto se leci lewo, prawo cały czas. No to są enki! No to są enki! God damn it! Hmm. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, ta kierownicza, ta kierowniczka, kierownica, te kurwa, te, te łopatki tu, to mi się podoba. Oczywiście zawsze jest pozycja za kółkiem w B M-ie najlepsza, w każdym aucie. I w M dwa też jest wypas. No te pasy z tym bajerem, nie? Te, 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 te M-Performers, nie? Te znaki. No uwielbiam to, nie? No uwielbiam wam, nie? Dezynfekcję łap zrobię. Łe, kurde, łe, kurde, ale wylałem. I zapomniałem wyłączyć tego przycisku. Jedziemy. Jedzie się pięknie. W prawo? Tak. <laughs> Dobrze. <laughs> Nawigator, kamerzysta i pilot. Jak mam jechać? Nie wiem. Dobra, to na razie pojadę prosto. Oskarik, jak jechać? Nie wiem. Dobra, to jadę prosto. Ale siedzie. No, piękne są auta w tej wypożyczalni. Dzwonisz i Mustangi, i Emki, i wszystko jest. Dla każdego coś się znajdzie. Prezenty, wszystko voucherkami już rzucałem, drodzy państwo. Podoba mi się. Naprawdę mi się podoba ta Emka. Uuu. Bardzo sztywna, bardzo niewygodna, ale jak już mówiłem, to jest nieistotne. To jest auto sportowe. Sport od podstaw.
Fajne siedzenia są naprawdę na wypasie, nie? Muszę wam powiedzieć, trzymają, nie? No bo tu muszą trzymać, nie? No wiadomo, no to jest M K, no to kurwa, no to co? To musi trzymać, nie? Fajnie te zegary, to wszystko, ta nawigacja, ten duży monitor kwadratowy. No mi się podoba karbonik taki, tu wszystko fajnie, ale to jest twarde, no ale dobra, nieważne, no ale nieważne, nieważne. Dobra. W lewo, w lewo, kurwa. Pilot mówi w lewo, no idziemy w lewo, no pilot to tak. Ale się jeździ po tych poznańskich drogach, wszyscy nas pozdrawiają! Wszyscy nam kiwają! A ja im trąbię i mówię exactly. Dokładnie. Fajnie tu automacik, tu wszystko wiadomo, kurwa, sam zapierdalam manualem, nie? A automat to jest na wypasie. Ale taki się trafił. Tylko automaty. To wachlowanie to jest kurwa do dupy wam powiem. Taka jest prawda. Łeb, kurwa, z banku dzwonią. Panie, bejmy, no nie mam, nie mam, panie, nie mam. I żegnamy się z państwem i mam nadzieję, że dzisiejsza przygoda z M dwa się państwu podobało. I krótki reportaż, oczywiście dziennikarz motoryzacyjny Przemysław opowiedział, co wiedział. Za wiele nie wiedział. Ale żegnam się z państwem, oglądajcie, subskrybujcie i nie pierdolcie. <laughs> Dziękuję, do widzenia. M dwa z wypożyczalni kierownicy kropka p l z Poznania. Zapraszamy do wynajmowania. Uciekam. Będę jechał. Sayonara!